Halo, halo, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie. Słuchajcie, na samym wstępie tego materiału prosiłbym was o zostawienie łapki w górę, dlatego że to jest jeden z lepszych, mi się wydaje, materiałów na moim kanale, a przede wszystkim taki, w którym na pewno was zainteresuje. Przede wszystkim samą wersją całego Minecrafta, na którym się aktualnie znajdujemy, czyli wersja jeden szesnaście kropka cztery. Bardzo dużo, bardzo duża część osób wyczekiwała tej wersji przede wszystkim e, dlatego, żeby można było sobie pograć bez żadnych wejściówek, e, miło spędzić czas i oprócz tego fajnie się pobawić. E, dlatego słuchajcie, przychodzę do was z inicjatywą bardzo dobrego serwera, moim zdaniem. Sami możecie ocenić sam materiał. Pamiętajcie, nowe osoby zapraszam do subskrypcji łącznie z dzwoneczkiem, aby was żadne nowe materiały czy też live streamy nie ominęły. E, no i co, może przejdźmy do samego sedna, bo e, tych zmian, tych nowości na samym serwerze jest tyle, że e, musimy się wyrobić, kurczę, w sam, w cały, w samym dniu tak naprawdę, kurczę, opowiadania. Dobra, słuchajcie, może same sedno, czyli data startu to jest trzydziesty pierwszy grudzień, godzina osiemnasta, to jest Sylwester, tak jest, to jest godzina osiemnasta, Sylwester. Jak wiemy, mamy teraz obostrzenia, także będzie fajnie, gdzie, gdzie będzie fajnie, gdzie yy, będzie można miło spędzić czas, mi się wydaje. Yy, Przede wszystkim o co chodzi w samym serwerze, to może wam yy, za chwilę przedstawię. Dosyć dużo nowości tutaj możecie zobaczyć, yy, nie tylko po moim E Q, ale może przejdźmy do samej strony, bo tutaj strona jest też bardzo istotna. Także słuchajcie, przechodzimy do samej strony. Jest to cubehard kropka net strona, wszędzie, wszelkie linki będziecie mieli w opisie, także zachęcam Was do obejrzenia. Nie jest to pierwsza edycja ich, także na pewno to nie jest serwer typowo randomowy, który nie wie co robić, ale naprawdę konkrecik jest taki fest dobry. Słuchajcie, może przejdźmy do samego home'a, czyli na samym home'ie możemy sobie zobaczyć każdy sektor, ile ma T P S-ów i mniej więcej gdzie on się znajduje. Tutaj po samych koordynatach tutaj się zmieniają, możecie sobie zobaczyć. Tutaj mniej więcej też same wiadomości od samego serwera możecie sobie zobaczyć, linka wam podsyłam na dole. Przejdźmy do takich ważnych jeszcze informacji, oprócz tego, że możecie powiązać konto, bo nawet trzeba powiązać konto, bo jak wiecie, tutaj macie waluty różnego rodzaju, tak jak widzicie, a konto jest bardzo łatwo powiązać, wystarczy, że na serwerze wpis-, wpiszecie chcesz konto e, i swojego maila, na którego chcecie, i wtedy e, powiązujecie tutaj konto, ja już mam powiązane i słuchajcie, o co chodzi. Tak samo jak pod na przykład, na chwilę wam tak pokażę na razie chaotycznie, e, ale chcę, żebyście zrozumieli, pod slash rynek, pod slash rynek na serwerze możecie sobie wystawiać item, który macie w E Q. Na przykład sobie wystawię, będę chciał wystawić kilof. To pod slash rynek, dodaj i cena na przykład w końcach. Na przykład chcę za dziesięć końców sobie sprzedać taki kilofik i tego wystawiam. I na stronie pojawia się właśnie coś takiego, że takie coś na rynku tutaj w tej zakładce zostało wystawione i to możemy sobie po prostu odkupić od graczy, którzy to wystawią. Oprócz tego, jeśli już zarobimy sobie troszeczkę końców i mamy troszeczkę ich za dużo, to możemy sobie wydać je na skórki. Oczywiście na samym serwerze jest paczka tekstur paka, gdzie możecie sobie ją pobrać, grać miło. Przy samym wejściu wyświetla się komunikat, że tego tekstur paka można sobie po prostu pobrać i fajnie grać. Ja aktualnie mam taką katanę, mi się najbardziej podoba. Mamy również coś takiego, tak to mniej więcej wygląda. No i mamy taki młotek też fajny. To są wszystko miecze tak naprawdę, tylko zmienione teksturpaki i takie rzeczy możecie sobie tutaj po prostu pokupować. Mi się wydaje, że naprawdę fajna opcja, coś, coś zupełnie innego. No i co? Oprócz tego mamy też ranking, mamy też gildię mniej więcej, więc na stronie naprawdę fajnie można sobie wszystko popatrzeć. Dobrze, przejdźmy może do samego Minecrafta, bo tutaj jest najwięcej nowości. Oprócz tego, że na serwerze będzie End, który możecie zobaczyć, nie będę tam wchodził, bo mam straszny problem z wersją jeden szesnaście kropka cztery z Endem, bo mi się nie renderuje tam wszystko, będę musiał to naprawić, ale oprócz tego mamy End. W Nether, w End, znaczy mamy End i Nether. W Endzie mamy dużą ilość Endermanów. E, oprócz tego na samym spawnie, jak już jesteśmy i opowiadamy co jest, e, to będzie tutaj kasyno, które będzie działało normalnie jako ruletka, więc będziecie mogli sobie fajnie e, tak naprawdę no, pohaza-, pohazardzić sobie. E, przechodząc dalej, na samym spawnie możecie sobie też poekspić. Są tutaj ekspiarki, mm, które tutaj pająki, są też również szkielety, są również creepery, jak możecie zobaczyć, one się respią. Oczywiście nie wybuchać wybuchają, damage zabierają, e, ale spytacie Danuta, ale kurczę, dlaczego ty tak dziwnie biegasz, jakoś tak powoli skaczesz? E, co ci się dzieje, Danuta? Co, co, co ty tak dziwnie opadasz, kurczę, jakoś dziwnie tak? No to słuchajcie, już wam tłumaczę, o co chodzi. E, na serwerze mamy też coś takiego jak klasy. Już wam pokazuję. Słuchajcie, pod komendą klasy, zapytacie, jak już tak zapytaliście, no to słuchajcie, pod komendą klasy yy, możecie sobie zobaczyć mniej więcej, jakie są same klasy na samym serwerze. Mamy wojownika, mamy strzelca, mamy magika, mamy wsparcie, mamy górnika i budowniczego. Wsparcie to dla każdego coś miłego, każda osoba się na pewno ogarnie w tym. Wojownik to jest wiadomo, że osoba, która przede wszystkim y, chodzi i się bije i jest taka, y, no taka wiecie, twardy zawodnik. Strzelec to jest bardziej osoba, która na dystans strzela z łuku, typ, typowy taki Legolas. Magik, czyli jakieś takie potiony, coś tam, wiecie. Wsparcie to jest bardziej osoby, które y, które są na suporcie takim i coverują te, tych wszystkich wojowników i strzelców. Górnik to jest osoba przede wszystkim ta, która no, kopie, y, zdobywa wszystkie rudy i tak dalej, ale to zaraz też przejdziemy. No i mamy też budowniczego, ja aktualnie jestem na budowniczym, aktualnie zobaczycie, zobaczcie, mam skina minionka. Teraz przebiorę się w strzelca. Strzelec ma skórzaną zbroję. Y, Po założeniu takiej zbroi oczywiście dostajecie inne efekty i już dezaktywowano klasę budowniczy, aktywowano klasę strzelec. I już mam inne w ogóle, e, mam stręża, mam speeda trójkę e, i resistkę mam, także możecie sobie to mniej więcej zobaczyć. Każdy, każda klasa ma inne efekty. Założę sobie teraz inną klasę. Cyk, cyk. To jest inna klasa i teraz jestem magikiem, także magik, speed trójka, jump, boost dwójka, strength i resistka. Tak to mniej więcej e, wygląda. No i co? Może przejdźmy e, na same e, losowe kordy, tak? Losowe kordy przejdźmy. E, cyk. O, jeszcze muszę się zbliżyć. O i plum! Jak mnie wyrzuciło. No i to jest właśnie losowy teleport. Coś pięknego, naprawdę panowie, coś pięknego. Ale przejdźmy może dalej. Pod komendą pomoc, bo ja tak sobie wpisuję ją, wpisuję pod pomoc, pomoc, ale tak wam jeszcze nic nie powiedziałem. Pod komendą pomoc znajdujemy się komendy, wystarczy, że klikniemy. Mamy spawn live, czyli o, tak, obecny live serwera, kto tam prowadzi. Mamy skiny. I tutaj te skiny możemy sobie też po prostu modyfikować. Skin do narzędzi, tak jak wam mówiłem, skin do mieczy, disco zbroje, czy też particlesy. Także naprawdę nie chcę wam pokazać wszystkiego, przede wszystkim chcę, żebyście weszli na sam serwer, czyli w dzień sylwestrowy trzydziestego pierwszego grudnia o godzinie osiemnastej i sami też posprawdzali. Oprócz tego mamy pod drop, drop ogólnie jest ze wszystkiego tak naprawdę. Mamy drop ze stone'a, tak się mniej więcej prezentuje. Mamy również drop z Lucky Case'ów, z Lucky, z, z Lucky Cube, no takie case'iki, zaraz wam pokażę mniej więcej o co chodzi. No i może przejdźmy dalej, co mamy. Mamy też coś takiego jak craftingi, już wam pokazuję. I słuchajcie, tutaj jest dosyć obszernie, dlatego że mamy generator. No tutaj mamy oczywiście magiczną skrzynkę, tak, o. Tutaj <laughs> nie będę wam, wejdziecie na serwer, zobaczycie, ale najważniejsze to jest generator. Ten generator właśnie mam w ekwipunku i co on robi? Słuchajcie, po postawieniu takiego generatora, oj, zbyt mało miejsca na generator. Generator zajmuje dosyć dużo miejsca, dlatego trzeba, trzeba przede wszystkim dużo, dużo miejsca na niego poświęcić. Mi się wydaje, że powinno starczyć. A, poniżej trzydziestego poziomu, także czekajcie. Ja tylko tutaj sobie mniej więcej ogarnę trzydziesty poziom. Cyk, gdzieś.
Dobrze, no i słuchajcie, znalazłem już miejsce na generator. Najlepiej to jest właśnie pod ziemią, na spokojnie, na cichutku, pomalutku. Taki generator stawiamy i on się tworzy. Tak jak mogliście zauważyć, on potrzebuje dosyć sporą ilość miejsca, nie bez powodu, bo zobaczcie, tworzy się taka nasza kopuła i dzięki takiej kopule możemy sobie kopać. Ja akurat, ak-, akurat mam górnika, także mi to jest lepiej kopać, bo przede wszystkim mam haste'a. Oprócz tego przede wszystkim i uwaga, to jest coś, co na pewno się zdziwicie. Pod shiftem i prawym przyciskiem myszy mamy generator obsydianu. Za osiem emeraldów możemy za-, zamienić to na obsydian i kopać sobie sam, sam sobie po prostu obsydian. I oprócz tego, żeby to było mało, to jeszcze oprócz tego możemy sobie zamienić to na sam piasek. Tak, i możemy sobie kopać sam piasek, czyli tak naprawdę każdy budulec, który, y, który potrzebujemy, y, tak naprawdę mamy w samym generatorze. Y, możemy też go naprawić albo po prostu go, y, usunąć. Oprócz tego pod komendą pomoc, jak wam pokazywałem, i pod, y, komendami, i pod craftingami tak naprawdę, y, mamy również takich, tutaj nie będę wam pokazywał skrzynkę kresu, bo to wiecie, o co chodzi. Y, g-, granat wybuchowy, bo mi się wydaje, że to jest dosyć istotna rzecz. E, tutaj mamy różnego rodzaju granaty. Każdy granat tworzy się przede wszystkim inaczej. E, może tak, granat zapalający, pokażę wam mniej więcej jak on, e, co on robi. I to jest tak, to jest granat właśnie zapalający, e, który przede wszystkim ogień, który się pojawia na granacie zapalającym, nie gaśnie. Możecie go jedynie sami w sobie ugasić. On po prostu nie gaśnie. E, oprócz tego, weźmy sobie może na craftingi, zobaczmy sobie, e, mamy też granat odrzucający, robi się go ze slime bloków. Przejdźmy do granatu odrzucającego. Przeteleportowaliśmy się aktualnie na górę, dlatego przede wszystkim, żeby wam pokazać, bo odrzucający granat na ponad dziesięć kratek w górę, on leci, także pokażę wam. Przede wszystkim fajnie go wykorzystać, że jeśli gdzieś chcemy przeskoczyć, że wam pokazuję, cyk, o i zobaczcie. Ja akurat mam seta dosyć dobrego i oprócz tego mam slow filing, ale jeśli zdejmę seta, zamienię sobie na przykład, yy, na klasę łucznik, no to już tak fajnie, przyjemnie nie będzie, nie będzie. Łucznik, strzelec w sumie. Wrzucamy sobie, przeskakujemy i jest też git. Tylko że już pamiętajcie, że nie mamy przede wszystkim właśnie, mamy damage za-, zabierany ze skoku, no i dlatego ja uwielbiam klasę taką jaką zawsze, czyli budowlaniec, tak jest, budowniczy. E, przejdźmy może do kolejnego granatu, który stworzymy. E, mamy aktualnie jeszcze sieć. Sieć się robi dosyć, chyba mi się wydaje, że prosto. E, także co? Mamy wybuchający i sieć. Także Weźmy sobie sieć, jeśli ktoś nas goni na przykład, to przede wszystkim fajnie go wykorzystać w taki sposób, że rzucamy i gracz wtedy jest w potrzasku tak naprawdę na kilka sekund. Weźmy sobie, na przykład on nas goni, rzucamy sobie taką potkę, no i tak naprawdę on jest nieruchomiony na kilkanaście sekund. Sami sobie też możemy zrobić taką barierę, jeśli chcemy sobie zjeść refila, czy cokolwiek dosłownie, cokolwiek zrobić, nawet w ekwipunku poprzestawiać rzeczy, więc wydaje mi się, że bardzo fajna opcja. No i ostatni granat to jest granat wybuchający, już wam pokazuję jego crafting. To jest T N T, no i to jest coś konkretnego. E, Nie, nie ma tutaj żadnych rzucaków, ani nic, jest to granat wybuchający konkretnie, a porządnie. Słuchajcie, rzucamy taki granacik i e, robi nam naprawdę niezłą rozpierduchę tutaj, także e, naprawdę fajnie. Ja tutaj szybciutko naprawię, tak o cyk, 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 ładnie. E, no i co, słuchajcie, może wam pokażę obalenia e, na samym serwerze. Z czym by go tu zabić? Może, o, może z tego coś popróbujemy, może z tego. Słuchajcie, jak działają obalenia? Weźmy go tutaj, skośmy, raz a porządnie i słuchajcie, e, takiego gracza, który jest obalony właśnie, on ma kilkadziesiąt sekund na to, aby ktoś go, ktogokolwiek podniósł. Oprócz tego takiego gracza, ja go podniosę tutaj, żeby się nie męczył, ten gracz może przede wszystkim, czekaj, ja cię podniosę tutaj, bo mam dobre serduszko. Ten gracz przede wszystkim co może? To może się poruszać, może się czołgać tak naprawdę. Nie może w tym czasie ani jeść, ani nic innego dzi- dziwnego robić, tylko może się czołgać, prosić o litość e, i tak to wygląda. Oprócz tego gracza można przenosić, czyli mogę go wziąć na plecy i go rzucić gdzieś dalej, jak tutaj niektóre osoby się biją, na przykład trzy na trzy, jedna osoba padła i osoba, która padła, się czołga, żeby gdzieś się ukryć na przykład pod drzewo, to możemy do niego podnie-, podbiec, podbiec, wziąć go i gdzieś go tam wyrzucić, żeby nikt go nie mógł zreanimować. Mi się wydaje, że to jest jedna z bardzo e, fajnych i przydatnych e, rzeczy na serwerze. E, s-, więcej informacji wam nie będę mówił, naprawdę, bo ich jest tyle, że mógłbym was przede wszystkim zanudzić, a to nie o to w tym chodzi. Chodzi przede wszystkim o to, żebyście weszli na sam serwer, mm, zobaczyli co i jak jest grane, żebyście poznali samą rozgrywkę i poznali coś innego. Przede wszystkim, kochani, wersja jeden szesnaście cztery, y, nie trzeba konta premium. Y, jeśli macie jakieś pytania, wszelkie Discordy, TeamSpeaki i inne urozmaicenia, czy też fanpage samego serwera, y, są na... Są w opisie po prostu, więc tam zadawajcie pytania. Oczywiście to nie jest pierwszy i nie ostatni odcinek z samego serwera, także wyczekujcie niedługo kolejnych. Trzymajcie się, no i papa, buziaczki.